Dzień dobry, Mateusz Benesz, zapraszam na wydarzenia, w których dziś między innymi przed śmiercią został dźgnięty nożem.
Rana ta nie była przyczyną zgonu mężczyzny.
Nastolatkowie ofiarami wypadku.
Z nieustalonych do tej pory przyczyn stracili panowanie nad pojazdem i uderzyli w drzewo, a następnie doszło do zapłonu i auto spłonęło.
Znamy już wyniki sekcji zwłok pięćdziesięciopięciolatka, którego ciało znaleziono w piątkowy wieczór na klatce schodowej kamienicy przy Senatorskiej. Jak informuje legnicka prokuratura, mężczyzna został ugodzony nożem, ale rana nie była na tyle poważna, by można uznać ją za przyczynę śmierci. Ta pozostaje nieznana.
To właśnie sekcja zwłok miała pomóc śledczym w odtworzeniu wydarzeń z feralnego wieczoru przy Senatorskiej i rozwiać wątpliwości co do przyczyny śmierci pięćdziesięciopięciolatka. W tej sprawie nie zatrzymano bowiem podejrzanych, to w efektach oględzin ciała pokładano zatem największą nadzieję.
Sekcja zwłok na chwilę obecną nie pozwoliła jeszcze na ustalenie przyczyny zgonu. Dopiero przyczyna ta zostanie ustalona po przeprowadzeniu badań dodatkowych.
A na to przyjdzie jeszcze poczekać z uwagi na utrudnienia spowodowane przez pandemię koronawirusa nawet miesiąc. Jak informuje prokuratura, na ciele zmarłego nie znaleziono obrażeń poza jedną raną zadaną najprawdopodobniej nożem.
Istniejąca i stwierdzona u mężczyzny rana kłuta prawego podudzia stanowi naruszenie czynności ciała na okres powyżej dni siedem, ale rana ta nie była przyczyną zgonu mężczyzny.
Przypomnijmy, pięćdziesięciopięciolatek zmarł w ubiegły piątek na klatce schodowej kamienicy przy ulicy Senatorskiej. Wezwani na miejsce ratownicy nie zdołali go uratować. Tuż po zdarzeniu zatrzymano kilka osób, które w tym czasie uczestniczyły w alkoholowej imprezie w jednym z sąsiednich mieszkań. Ostatecznie wszyscy zostali zwolnieni.
Osiemnasto- i dziewiętnastolatek zginęli w środowym wypadku, do którego doszło w rejonie ogródków działkowych przy ulicy Gajowej. Szczegóły tragedii wyjaśnia prokuratura rejonowa w Lubinie. Przypomnijmy, że wrak pojazdu oraz znajdujące się wewnątrz dwa zwęglone ciała odkryto w środowy poranek.
Ze wstępnych ustaleń wynika, że pojazdem marki Fiat Seicento poruszało się dwóch młodych chłopców w wieku osiemnastu i dziewiętnastu lat. Z nieustalonych do tej pory przyczyn stracili panowanie nad pojazdem i uderzyli w drzewo, a następnie doszło do zapłonu i auto spłonęło. Prowadzone są dalsze czynności zmierzające do ustalenia przyczyn i okoliczności wypadku. W sprawie też zostanie powołany biegły z zakresu ruchu drogowego, który wypowie się co do przyczyny wypadku, ale również co do przyczyny powstania pożaru.
Śledczy ustalili również, że do wypadku mogło dojść dzień wcześniej.
Chłopcy poruszali się w kierunku Osieka drogą szutrową prowadzącą w kierunku dział, ogródków działkowych w okolicach godziny dwudziestej trzeciej, dwudziestej czwartej. I najprawdopodobniej wtedy doszło do tego zdarzenia, doszło do, do wypadku i pożaru. Natomiast samochód został odnaleziony dopiero następnego dnia po godzinie siódmej przez jedną z osób, która udawała się na teren działek.
Aby wyjaśnić wszystkie szczegóły, potrzebne są dokładne badania.
Niestety ciała spłonęły, ale tutaj zostaną powołani biegli z zakresu medycyny sądowej, którzy ustalą przyczynę zgonu chłopców oraz, o ile to będzie możliwe, zostaną przeprowadzone dalsze badania, w tym badania genetyczne.
Na wyniki prokurator będzie musiał poczekać nawet kilka tygodni. pięćdziesiąt siedem zarzutów usłyszała legniczanka, która wyspecjalizowała się zarówno w tworzeniu atrakcyjnych ogłoszeń sprzedaży butów, jak i w późniejszym zrywaniu kontaktu z kupcem. Policjanci ustalili, że w ciągu kilku miesięcy kobieta nabiła w butelkę kilkadziesiąt osób.
Przez kilka miesięcy kobieta korzystała z popularnego serwisu społecznościowego, by wabić internautów atrakcyjnymi ogłoszeniami sprzedaży butów. Ceny konkurencyjne, produkty oryginalne, wysyłka ekspresowa. Był natomiast haczyk. trzydziestosiedmiolatka akceptowała wyłącznie przedpłaty na bankowe konto.
Gdy kupujący dokonał przelewu, kontakt ze sprzedającą się urywał. Kobieta nie wysyłała tego towaru nabywcom, ani też nie zwracała wpłaconych środków.
Szał zakupów, które przynosiły tylko jednostronną radość, przerwali wreszcie legniccy funkcjonariusze Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą. Szybko ustalili też, że legniczanka zdążyła sprzedać nieistniejące tenisówki, chodaki czy szpilki kilkudziesięciu internautom.
Łącznie policjanci przedstawili kobiecie pięćdziesiąt siedem zarzutów. Wartość strat, jakie ponieśli pokrzywdzeni, opiewają na kwotę blisko sześciu tysięcy złotych. Za popełnione przestępstwo grozi kara do ośmiu lat pozbawienia wolności.
Korzystając z okazji, stróże prawa raz jeszcze apelują do mieszkańców o wzmożoną czujność podczas korzystania z internetu. Przypomnienie to tym bardziej istotne w dobie pandemii, gdy spędzamy więcej czasu przed komputerem. Oszuści stale zmieniają sposób działania, by wyłudzić cudze pieniądze. Nie udostępniajmy danych do kont bankowych, informacji z karty płatniczej czy kodu BLIK, uczulają legniccy policjanci.
A oto, co jeszcze przygotowaliśmy dla Państwa w programie. Rozpoczęło się Triduum Paschalne.
No to jest ten najświętszy czas, najważniejszy, bo wtedy się dokonały te najpiękniejsze dla nas zbawienne rzeczy.
Las umiera przez suszę.
Starodrzewia nie nadążają za tą wodą.
Od Wielkiego Czwartku Kościół rozpoczyna uroczyste obchody Triduum Paschalnego. To czas wspominania męki, śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, mówi ksiądz Paweł Bujak, proboszcz parafii Matki Bożej Częstochowskiej w Lubinie.
Celebracje mszy Wieczerzy Pańskiej w Wielki Czwartek, liturgii Męki Pańskiej w Wielki Piątek i Wigilii Paschalnej będzie nieco różnić się od tych w poprzednich latach. Duchowni apelują, aby w ich trakcie powstrzymać się od tradycyjnego obrzędu obmycia nóg oraz nie całować krzyża.
No to jest ten najświętszy czas, najważniejszy, bo wtedy się dokonały te najpiękniejsze dla nas zbawienne rzeczy, które były zapowiadane przez Boga. Rozpoczynamy wieczorem, czyli ustanowieniem Eucharystii, wieczernik, gdzie zostaje ustanowiona Eucharystia i kapłaństwo i z tego się właśnie buduje Kościół, bo to jest największe. Pascha, rozpoczyna się Pascha, więc to, że Jezus złożył za nas się na ofiarę na krzyżu, ofiarę miłości, nie odkupienia, ale też my w tym możemy uczestniczyć.
To wyjątkowo trudne święta, szczególnie dla tych, którzy najbliższą rodzinę mają daleko.
To jest takie dla nas bardzo ważne, żeby się usłyszeć to dobre słowo, zapewnienie też o modlitwie dla nas, nie, gdzie jesteśmy w Kościele, właśnie będąc na modlitwie, czy Wielki Czwartek, Piątek, czy sobotę, możemy właśnie uprosić potrzebne łaski dla tych, którzy są daleko od nas i w ten sposób duchowo się jednoczymy.
Decyzja w sprawie tradycyjnego święcenia pokarmów w sobotę należy w tym roku do poszczególnych proboszczów. W większości lubińskich parafii święcenie pokarmów odbędzie się przed kościołami.
Kilkadziesiąt tysięcy młodych drzew w najbliższym czasie pojawi się w lasach na terenie osiedla Przylesie. Trwa rewitalizacja zielonych terenów, której celem jest usunięcie starych i chorych roślin zamierających przez suszę. Zadanie realizuje Nadleśnictwo Lubin, a jego koszt to blisko sto tysięcy złotych.
Susza, która od kilku lat dotyka między innymi obszar Dolnego Śląska, dała się we znaki okolicznym lasom.
Te ostatnie cztery pięć lat spowodowały to, że nasze drzewostany zaczęły bardzo mocno cierpieć. Woda gruntowa, z której korzystają przede wszystkim lasy, yy, opadła nam o jakieś półtora do trzech metrów i starodrzewia nie nadążają za tą wodą. Młode lasy, młodniki, uprawy są w stanie wodę dogonić, korzystać z wody opadowej, natomiast stare drzewostany nie są w stanie, dlatego występuje bardzo dużo posuszu.
Starsze drzewa z braku wody obumierają dużo szybciej, stając się siedliskiem dla pasożytów.
Głównie są to szkodniki owadzie, takie jak kornik ostrozębny czy płaszczyk granatek. Są to szkodniki, które żerują pod korą.
Ale najbardziej chyba doskwiera tutaj jemioła, której olbrzymie krzaki wytranspirowują mnóstwo wody, powodując to, że drzewa usychają.
Dlatego konieczne jest wycięcie starych i chorych drzew, które są zagrożeniem dla spacerowiczów, a także dla zdrowych roślin. W ich miejsce pojawią się tysiące młodych sosen. Ten etap rewitalizacji obejmuje dziesięć hektarów zielonego terenu, czyli dwadzieścia pięć procent lasu na terenie Przylesia. Okoliczni mieszkańcy mogą być jednak spokojni. Widok z ich okien praktycznie się nie zmieni.
Prace już rozpoczęły się dwa lata temu, tylko rozpoczęły się w dużej odległości od osiedli, niewidoczne praktycznie dla mieszkańców z okien. To, co mam za plecami, zaorany teren i z lewej strony także, to tu już rozpoczęto pracę, kolejny etap rewitalizacji. Będziemy sadzić tu w tej chwili kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy sosny.
Do połowy kwietnia w miejscach, gdzie wycięto stare drzewa, pojawi się ponad dwadzieścia tysięcy młodych sosen. Termin kolejnych nasadzeń będzie zależny od sytuacji hydrologicznej w regionie. Dzięki rewitalizacji w ciągu roku z leśnego krajobrazu znikną drzewa, dla których nie ma już ratunku, co będzie sukcesywnie obsadzane młodym lasem.
Wyjątkowa wielkoformatowa wystawa już do obejrzenia w Parku Leśnym w Lubinie. Dotyczy tysięcznej rocznicy koronacji króla Polski Bolesława Chrobrego i będzie sukcesywnie uzupełniana oraz modyfikowana.
To wielkoformatowa wystawa, którą lubinianie będą mogli oglądać do września, choć okrągła, bo tysięczna rocznica koronacji będzie obchodzona za cztery lata. My już teraz zaczynamy świętować i edukować, mówi dyrektor Muzeum Historycznego w Lubinie.
COVID nam pokrzyżował, bo chcieliśmy wspólnie z harcerzami robić taką dosyć dużą, dużą rzecz. Może uda się za rok, może uda się za dwa. Jak na razie zapraszamy Państwa na, po pierwsze na wystawę wielkoformatową.
Na przełomie maja i czerwca oraz we wrześniu planowane są natomiast tematyczne warsztaty.
Słowianie, wikingowie, koronacja. Myślę, że to będzie takie ciekawe cztery lata przygotowań do obchodów tej dużej tysiącletniej rocznicy koronacji Chrobrego, tysiąclecia też państwa polskiego w sensie, w sensie państwowości, w sensie e, ukoronowania starań od Mieszka Pierwszego od chrztu Polski.
Wystawa będzie prezentowana przez cztery miesiące w każdym roku aż do dwa tysiące dwudziestego piątego. Będzie uzupełniana i modyfikowana.
Ocieplacz w kolorze mleka na wymiona, szaliki dla bocianów, które wróciły za szybko, skarpetki dla kur i derki dla kuców to tylko część projektów, jakie zostaną wydziergane z owczej wełny w ramach pilotażowego programu Modna Wieś, Ciepła Zima. Jako pierwsi w Polsce do innowacyjnego projektu Unii Europejskiej przystąpi Centrum Edukacji Przyrodniczej w Lubinie.
Centrum Edukacji Przyrodniczej w Lubinie jako pierwsze w Polsce realizuje nowatorski unijny program Modna Wieś Ciepła Zima. W ramach programu z runa alpak i owiec powstanie garderoba dla innych zwierząt. Będą to między innymi czapki dla kóz, skarpetki dla kur czy ocieplacz w kolorze mleka na wymiona dla krowy brewki. Miary zostały już pobrane, teraz trzeba pozyskać drogocenny surowiec.
Co roku wiosną odbywa się strzyża. Przyjeżdża pan, który profesjonalnie zajmuje się strzyżeniem owiec i dokonuje zabiegów fryzjerskich u naszych zwierzaków. W zeszłym roku udało się pozyskać ponad dwadzieścia kilogramów runa owczego i osiem kilogramów runa z alpak. W tym roku może być jeszcze więcej.
Co więcej, do uroczystego strzyżenia będą mogli dołączyć odwiedzający, a pozyskana wspólnymi siłami wełna zostanie przerobiona na części garderoby dla zwierząt z Parku Wrocławskiego. W dniu akcji na wolontariuszy z regionu będzie czekać pani Edyta, która koordynuje ten projekt.
Z wełny jest to bardzo ciepły surowiec, można zrobić skarpetki, swetry, czapki, szaliki. Z alpaczej wełny też kołdry.
Wełniane kołdry szczególnie przydadzą się bażantom i królikom, które zimą aż całe dygocą. W niewielkiej pracowni powstają już szkice projektów odzieży dla zwierząt. Nie jest to łatwe zadanie, szczególnie w przypadku skarpet dla kur.
Na razie problemem są troczki lub y, rzepy. Nie wiemy jeszcze, jak to będzie mocowane. Po pierwszych przymiarkach y, wydaje nam się, że jednak rzepy zrobią robotę. Y, Będzie też to jak gdyby uniwersalne bardziej.
Wszystkie zaprojektowane części garderoby wydzierga i uszyje Joanna Lacher, artystka znana z pasji muzycznej i talentu w projektowaniu odzieży. Lubinianka wsławiła się na arenie krajowej dzięki licznym projektom. Teraz została zaproszona do zrealizowania naprawdę wyjątkowego projektu dla Centrum Edukacji Przyrodniczej.
Jestem mile zaskoczona, że, że w ogóle ja, um, aczkolwiek myślę, że to dlatego, że właśnie już w mojej firmie pojawiły się bandamy, gawroszki dla, dla psów i kotów i no i po prostu myślę, że dlatego, nie dość, że dlatego, że jestem po części z Lubina, to jeszcze właśnie dlatego, że mam na koncie już takie projekty specjalnie dla zwierząt.
Kury z lubińskiego zoo czeka niespodzianka, ponieważ oprócz ciepłych skarpet dostaną także folkowe chusty, żeby wyglądać bardziej swojsko.
Oczywiście taka odzież wierzchnia jest już przygotowywana. W praktyce wygląda tak, że nie wszystkie kury będą mogły być ubrane. Będą to tylko kury rodzaju polbar, zielononóżki, żółtonóżki i Rhode Island Red.
Kury zostaną wybrane drogą castingu, tymczasem w Centrum Edukacji Przyrodniczej trwa wietrzenie futra po to, by było świeże i puszyste. Tuż po świętach odbędzie się uroczyste strzyżenie. Do golenia owiec i alpak, które już niebawem, mogą zgłaszać się mieszkańcy z całego regionu. Wystarczy wejść na profil facebookowy Zoo Lubin Centrum Edukacji Przyrodniczej w Lubinie i opublikować tam krótki post o treści „Zgłaszam się do golenia”. Ilość miejsc ograniczona.
Tą gorącą, a zarazem puszystą informacją żegnam się z Państwem. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.